Matyldo, Matyldo robocie, czy jesteście na wezwaniu alarmowym? O nie, ktoś potrzebuje pomocy. Dobra decyzja, dziewczyny. Matylda Robot pomoże płaczącemu samochodowi, a Matylda zajmie się wezwaniem. Czekaj, to doktor Zig potrzebuje pomocy? Uważaj, Matyldo Robocie, to pułapka. O nie, doktor Zig kontroluje ją umysłem. Uważaj, superciężarówko, robot Matylda jest kontrolowana przez umysł. O nie, Matylda Robot popchnęła Skyler i teraz utknęła w betonie. Z Matyldą Robotem poradzimy sobie później. Zabierzmy stamtąd Skyler, superciężarówko. Wiertło? Idealne do rozbijania betonu. Dobra robota, superciężarówko. Skyler jest teraz bezpieczna. Co to było? Superciężarówko, szybko! Teraz Walter jest w niebezpieczeństwie. Czy Matylda Robot to zrobiła Walterze? Musisz powstrzymać Matyldę Robota, zanim skrzywdzi więcej aut. Znalazłeś coś, superciężarówko? Tam jest doktor Z. I ma pilota Matyldy Robota. Superciężarówko, musisz zniszczyć tego pilota, zanim robot Matylda skrzywdzi kolejnych mieszkańców miasta. Gdzie się wybierasz, superciężarówko? Uciekasz? Wiedziałem, że nie zostawisz swoich przyjaciół i nie uciekniesz, superciężarówko. Widzę, chciałeś tylko przestraszyć doktora Ziga, żeby puścił pilota. O nie, co się dzieje z Matyldą Robotem? Straciła kontrolę. Superciężarówką musisz ją powstrzymać. Myślę, że tym razem będziesz potrzebował swojego gadżetu.
Dobry pomysł. Możesz zatrzymać Matyldę Robota za pomocą liny holowniczej. W dziesiątkę! Teraz zwolnij, żebyś mógł ją zatrzymać. Dalej, superciężarówko, jesteś tak blisko. Jaj! Zatrzymałeś robota Matyldę! Będziemy musieli zabrać ją do garażu Toma na naprawę. Próbuje pan uciec, doktorze Zig? Nawet o tym nie myśl. To jest czas więzienia. Tak się właśnie kończy, kiedy przeszkadza się policjantkom. <laughs> Ha, ha! Witaj, superciężarówko. Co za mroźny zimowy dzień. Czy to były kurczaczki? Kurczaczki musiały się zgubić. Myślą, że jesteś ich mamą. Wygląda na to, że kurczaczki chcą, żebyś za nimi pojechał. O nie! Nadjeżdża pociąg! Pisklęta są w niebezpieczeństwie. To lokomotywa Troy. On nie panuje nad sytuacją. Superciężarówko, zabierz kurczaczki z toru. To nie działa. Kurczaczki myślą, że się z nimi bawisz. Superciężarówko, czas na transformację. Lećmy! W samą porę! Jesteście już bezpieczne, małe pisklęta. Jenny próbuje pomóc. Troy próbuje użyć hamulców, ale tory są pokryte lodem. Nie może się zatrzymać. Miej oko na te małe pisklęta, Jenny. Superciężarówka musi złapać pociąg. Edna, powinnaś być ostrożna, kiedy przejeżdżasz przez ulicę. Trzymaj się z dala od linii kolejowej. Troy nie panuje nad hamulcami. Tam jest. Jesteś w wielkim niebezpieczeństwie, Edna. Superciężarówko, Edna nie zdaje sobie sprawy, że Troy zbliża się do niej. Troy jest za szybki. Nie dotrzesz do Edny na czas. Nadszedł czas, aby użyć gadżetu. Świetnie! Reaktor prędkości sprawi, że będziesz szybszy niż Troy.
Dobra robota, superciężarówko. Edna jest bezpieczna. Zwracaj większą uwagę, kiedy jesteś na ulicy. Troy, musisz się zatrzymać. Troy nie może użyć hamulców. Co zamierzasz zrobić? Troy musi zostać zatrzymany, zanim zrobi komuś krzywdę. Czas na nową transformację. Super pociąg. Użyj całej swojej mocy, aby powstrzymać Troja. Troy jedzie za szybko. Potrzebujesz więcej mocy, by go zatrzymać. O nie! Zmierzasz w kierunku ślepego zaułka. Superciężarówko, dalej! Dasz radę! Trzymaj się, superciężarówko! Było blisko. Troy, zostałeś uratowany przez superciężarówkę. Troy, Amber zbada cię i sprawdzi, czy wszystko jest okej. Wskakujcie, kurczaczki. Superciężarówka zabierze was do mamy. O nie! Doktor Zig wypuszcza zahipnotyzowane pisklę do miasta. Te szalone kurczaki będą sprawiać kłopoty. Na szczęście ekipa ratunkowa jest już w drodze. O nie, kurczaki spowodowały wypadek. Ratownicy, czy możecie dostać się do rannych samochodów przez ten korek? Superciężarówko, możesz pomóc? Już czas na transformację! Policyjna ciężarówka, czy możesz poluzować korek, żeby Amber mogła dojechać do rannych? Wow, ciężarówka policyjna luzuje ruch. Czy jesteś gotowa pomóc poszkodowanym samochodom, Amber?
Te dwa samochody nie wyglądają najlepiej. Dobra robota, Amber. Lekarstwo pomogło rannym samochodom. Ale zaraz, czy to jest pożar? O nie, zahipnotyzowane kurczaki wznieciły pożar. Frank, zgaś ogień! Frank jest już w drodze, ale będzie potrzebował pomocy. Czas na transformację superciężarówką. Super strażak, pożar się powiększył. Frank potrzebuje twojej pomocy. Wygląda na to, że ogień urósł większy, superstrażaku. Musisz szybko pomóc Frankowi. Wspólna praca jest zawsze najlepsza. Wow, to było w samą porę. Pożar został ugaszony. Nadszedł czas, żeby uratować zahipnotyzowane kurczaki przed hipnozą doktora Ziga. O nie, uciekają! Ratownicy, musicie zatrzymać doktora Ziga i uratować zahipnotyzowane kurczaki. Zahipnotyzowane kurczaki i doktor Zig biegną w różnych kierunkach. Superwozie strażacki, jedź za doktorem Zigiem. Ekipa ratunkowa zamierza uratować zahipnotyzowane kurczaki. Może powinieneś spróbować zdobyć pisklę w inny sposób? Dobra robota, ratownicy. Kurczaki zostały uratowane przed hipnozą doktora Ziga. O nie, doktor Zig wciąż ucieka. Nadszedł czas na użycie gadżetu. Wow, wyrzutnik sieci pomoże ci złapać doktora Ziga. O nie, siatka nie złapała doktora Ziga. Doktor Zig jest zbyt szybki, ucieka. Wygląda na to, że superciężarówka potrzebuje pomocy. Jesteś tu, żeby pomóc. Doktor Zig nie może teraz uciec. Wypróbuj ponownie swój wyrzutnik sieci, superciężarówko. Doktor Zig został złapany. Nie ma to jak praca zespołowa. Kurczaki są bardzo zdenerwowane na doktora Ziga. Tym razem doktor Zig z pewnością dostał lekcję. Wow, dobrze się bawicie? To niesamowite, super sprężynująca ciężarówka. Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl? Lepiej szybko jedź do domu.
Ben utknął w kałuży błotnej. Całe szczęście Kerry jest okej. Ale Ben jest w błotnistych tarapatach. Pomożesz mu, Karl? Doskonale. Zatem ruszajmy. Zobacz, tu jest Ben. On tonie w błocie. Kerry, jak długo on tam siedzi? Przyjechałaś tu z dziećmi po szkole, a on już tam tkwił? Super ciężarówko. I co teraz zrobisz? Będziesz się transformował? Super koparka? Doskonale! Tylko bądź delikatny. O nie, ty też utknąłeś. I kto teraz was uratuje? Tylko spokojnie, superciężarówko. Żadnych gwałtownych ruchów. Ach, udało się. O, udało się. Wszystko w porządku, Ben? Całe szczęście. Dobra robota, super koparko. A co tam się dzieje? Jakaś tragedia? Tylko spokojnie, zatrzymaj się. Uspokój oddech i opowiedz nam, co się stało. Zgubiłaś przyjaciela w labiryncie? Super ciężarówko, czy pomożesz?
Da,
Mhm.
Super ciężarówka używa radaru, żeby odnaleźć zagubionego dzieciaczka. Oho, chyba już coś zlokalizował. Tak, to w tamtą stronę. Ciekawe, czy go znalazł. Tak, znalazł go! Super ciężarówko, masz takiego nosa do rozwiązywania problemów. Ciekawe, czy zgadniesz, co jest na stoliku?
Namayama. Namaba.
To czekoladowe ciasto dla ciebie! W podziękowaniu za uratowanie nas! Do zobaczenia! Hej, chłopaki! Wow, jakie macie fajne felgi!
Hmm.
Haha, czy wy udajecie jakichś modeli?
No, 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 no.
O, wygląda na to, że ktoś cię potrzebuje, Karl. Lepiej jedź szybko do domu.
Aha. Baraba manama. Aha.
O nie, mamy tutaj wypadek na ulicy. Ta lampa blokuje przejazd. Zobacz, tam jest Amber. Jest bardzo zasmucona. Chyba coś jest nie tak z tym autem. Ono wygląda na chore. Ono się przegrzewa. A te obok też się przegrzewa. Karl, oni cię bardzo potrzebują.
Aha. Ha ha. Ha ha. Huh. Hmm. Wahaha.
Tylko spójrz na ten korek. Rozsuńcie się. Mamy tutaj sytuację kryzysową.
Um.
Super ciężarówko, jedź po chodniku.
Aha.
Może z drugiej strony? Uważaj! Och, mało brakowało. Musimy się tam dostać, super ciężarówko.
Aha. Huh? Ha ha ha.
Ha ha.
Wow, super lokomotywa!
Hmm. Huh?
Już dobrze, Matyldo. Zaraz super pociąg zabierze cię na wizję. Spróbuj jeszcze raz, super lokomotywo.
Oh. Mm-hmm.
Chyba zablokowała się w torach. Dalej, super ciężarówko!
Mm-hmm. Hmm.
Hurra, udało się!
Ha! Ho. Huh? Uh. Omo. Oh.
Czy coś nie tak, super lokomotywo?
Oh no. Ha. Nama baba. Valemba. Oh. Oh no.
Dlaczego wszyscy się przegrzewają?
Ho.
Amber, musisz ich jakoś ochłodzić.
Hmm. Bara bara.
A może użyjesz swojego gadżetu, superciężarówko?
Ah, yamano. Huh. Huh. Mm-hmm. Ha ha.
Świetny pomysł, superciężarówko!
Ha ha. He he.
Zaraz wszystkich schłodzimy wodą! To działa! Tak! Dobra robota, superlokomotywo! Wszyscy są już zdrowi. Matylda się teraz nimi zajmie.
Hey. Ya hey. Ha ha.
Wow, superciężarówko! To dla ciebie nowiutkie felgi! Do zobaczenia, moi przyjaciele!